Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj będę grał w Battlefielda Play for Free na planszy Oman w trybie Szturm. Co tu powiedzieć? Moja nazwa Bozgary. To jest ósmy odcinek serii Rodzina Battlefielda Play for Free. Moja broń P90 wylosowałem sobie teraz niedawno, przed chwilą. O, my nagramy na Dragon Volley też w trybie szturmu z jeżonkiem. Wylosowałem niedawno bardzo fajny mundur. Nie chcę. No to zostań. Bardzo fajny mundur wylosowałem. Mam go na sobie, więc pokażę. Na F. Wszystkie zapraszajcie nas na Facebooku, Battlefieldzie, Skype'ie. Bardzo chętnie nagram z wami film oraz zagram. Mój brat oraz mój kolega. Najlepszy on. To jak widać moja broń i mój strój. Moja fajna, fajny mundur. Widać, zaczynamy od początku. Ktoś mi wziął moją rzecz. Czyli moją amfibię, tak zwaną. Jak widać tutaj taki fajny samolocik leci. Zabił mnie. Zabił mnie. A już straciliśmy kontrolę nad C przez to.
У меня проблемы с машиной, помоги!
Gdzie było?
Эй, у меня проблемы с машиной, помоги с машиной, помоги!
I od razu jadę do C. No, wysiadłem. Znowu mnie zabił. Pepe. Peppa. Świnka Peppa.
Машиной, помоги!
No.
Trzeba ci dobić. Ojej. No szybko do D, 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 do D. Ja nie wiem, co się skryć. Poobserwować. No właśnie.
Эй, у меня проблемы с машиной, помоги!
I mnie zabił.
Боеприпасы на исходе!
I straciliśmy kontrolę nad A. Sobie naprawię autko. Szybko naprawiaj się, naprawiaj się, naprawiaj się, błagam, naprawiaj się. I naprawa pojazdu. I naprawa pojazdu. I pojawi się problem z tym połączeniem.
Боеприпасы! Собирай! Вас понял.
No moc. Jak widać, udało mi się zabić przeciwnika. Następną bitwę będę grał na szturmówce, bo teraz gram cały czas na mechaniku.
Собирай! Вас понял.
I mnie niestety helikopter zabił, ale dostał. Jak widać, wygrywamy jest 2 do 2, ale mamy przewagę dużą. Uważaj, bo jestem cały czas przy celu. Trzeba uważać. Wsiadaj, wsiadaj. No nie no. Co się dzieje? Co tu się dzieje? Ostatnio są takie problemy. No masakra jest.
Dzisiaj gram z 6, 6, 6, 6, 6, 7, 7, 7. W odcinku szóstym mnie parę razy zabił.
Боеприпасы! Забирай!
To się wszystko dowiecie, jak będziecie oglądać moje filmiki. A dużo ich jest. Dosyć. Czołguś, czołguś, stój, gdzie jedziesz? Ja nie mogę, masakra. Z tym wszystkim.
Держи аптечку!
Już tu jest czołgier. Był. <laughs> Fajny czołgierz. Ja nie mogę, jakie lagi. Aj, mnie zabił. Mad Bags. Mój poziom to jest piąty niestety dopiero, bo niedawno sobie otworzyłem konto.
Держи аптечку!
Muszę go zabić. Ja nie mogę, przez te lagi nic nie można zrobić.
Держи аптечку!
Jezus. Dziękuję bardzo za takie coś. Ja wejdę tutaj. I wejdę na drugie konto. A nie, nie. Ale dobra. Nabiję sobie poziom się. I bardzo zachęcam do robienia kciuków w górę, ponieważ to nas zachęca do robienia kolejnych filmów. A tu musi nas nakręcać, bo jest koniec wakacji, więc musimy nakręcić dużo filmów jeszcze do końca. A został tylko tydzień niecały. Więc będzie ostatni tydzień ciężkiej roboty. Codziennie będzie około 10 filmików. Tak myślę, tak sądzę. Dzisiaj już weszły 4, myślę. Jakoś tak, o. Moje gorsze konto, no, na pierwszy poziom. Więc Nie jest tak dobrze, ale tu mamy na przykład skrzynkę z amunicją. Więc fajnie jest. Tu mamy G3A4. Ma celność słabą, obrażenia małe. Jeszcze wysoka automatyczna, zasięg średni, więc może być trudno, tak powiem. Ale zobaczymy. Może się jeszcze przerobię na kontra snajpera. Na snajperze może chwilę pogram. Ale nie, to innym razem. Teraz będziemy grali na Karkandzie w trybie gorączki, w której chodzi o rozwalanie tych oto przekaźników tutaj, takich jak pokazuję myszką, które nazywają się MK. Można być albo napastnikiem, albo atakującym, albo obrońcą. Tutaj są akcje. Jeśli jesteś atakującym i niszczysz ciągle, to dostaje się na jakby następną akcję i też trzeba dwa zniszczyć. Kolejne. O, koniec było, więc przerzucili nas do Omanu na tryb szturm. Mam nadzieję, że znowu nas nie wywalą. Nasze filmiki pojawiają się teraz również z WOTA, Minecrafta, WOT, Minecraft, Hot Pursuit i jeszcze będzie War Thunder, czyli z samolotu. No, zapraszam do subskrybowania, będą jeszcze pewnie inne, bo nic nie można. To będą jeszcze na przykład symulatora cysterny i zobaczymy z czego jeszcze. Zobaczymy, co się da ugrać. I na tym mam pierwszy poziom, bo jeszcze nie grałem na nim. Muszę sobie nabić poziomy. Nie mogę nawet sterować helikopterem, niczym. Ja nie mogę znowu. Po co te lagi? I po co te lagi? Dać, jadę bardzo fajnym. Muszę. Może C, bo B już mamy. To też. Ja jestem w czołgu. To jest dobrze. Bo mam amfibii, czyli w tym takim. O, uda mi się, uda mi się, udało mi się przejąć flagę. I teraz do A.
Dobrze, dobrze młody. Good job. Czołgu jak się jest i coś w ciebie wiedzie, to jest po tym czymś. No właśnie. Nic sobie włączyć. Ajajaj, i mnie zabił, ale asysta przy zabiciu jest. O, jestem nawet na trzecim miejscu, więc nie jest tak źle. I mnie zabił. Ale niewiele brakowało, jebnąć. Teraz mój nick to jest najlepszy Gary. Pierwszy boss Gary, drugi najlepszy Gary. Jeszcze mamy drugie konto Mati553 i Mati5555M. To jest konto mojego brata, jestem tam snajperem na 10. poziomie, na 11 poziomie. Myślę, że nie jestem się kontrola. A mnie huknął. Bombardino Italiano. Fajny nick. Teraz jestem szturmowcem, więc jak mi ammo zabraknie, to mogę sobie zrobić coś takiego jak 4, to mi wyrzuci. Będę sobie miał. A mnie zabił! Najlepszym B. Jestem na 5. miejscu. Trzeci najlepszy szturmowiec. Nieźle.